I gospodnia ruka była z nimi. Toż wielka kilki z tych, jakie powieryle, nawrnąło się do gospoda. Dużo dobre jest powertaty i kilka raziw przeczytać fragmenty tego pisania, nawet właśnie wziąwszy czytania, jakie je przygotowane na dany dzień w liturgii. One do nas mówią konkretnie konkretnej sytuacji, w konkretnym konkretnego dnia, kontekście życia, jakie mamy na co I przede wszystkim, między innym, można przeczytać w tym fragmencie, może za pierwszym razem, może właśnie za jakimś już czerwonym przeczytaniem tego fragmentu z dnia Apostoli, ale też powiązawszy z Ewangelii, z Psalmom, jaki był pomiędzy tymi czytaniami, to jeden, jeden taki ważny, z Bachacioch, ale duże taki, no też i poruszliwy moment, można podziwiać I Ich ruka była z nimi, i one wszystko mogli zrobić. Wielka kilka ludzi powierowała, poczuwszy słowo. A co stało się pisla wielkiej tragedii wielko no tak na sprawdzi bo była muczynyska śmierć świętego Stefana i można było powcikaty, tak jak nieraz je tak szcokolwiek trudności, trudności osobliwo duży ważki kiedy czy kogoś z mojego okrużenia wbywająć jak ludynu wirujący kiedy winne ludzie je słowa słowami albo w dosłowny sposób, kiedy jest wira, wiara mhm. w Jezusa Chrystusa Zbawiciela żywego Boga i ludynu, jak jaki wskrzesi z martwych. Ale jednocześnie i może buty wbywata ludyna, jaka stara żyte, czym z życiem Ewangelią, sia, was się tą radisnoyu novynoyu o spasinnia. Mamy mo czas woskresinia Gospodniego. Ale są momenty, je osoby, je pewne rzeczy i zewnętrzne, i wewnętrzne, jakie mogą w wszemu przeszkadzać. Duże bato może być różnych sumniwych, Czy, zwisno, zagadlicz ja wieru w tego, jak go nazywamy Czy, zwisno, on ma siłę nad tym wszystkim zapanować? Bo widzę, jaka inna wielka siła przewaga. I to jak silno, i to oczywiste. Але, і це варто читати власне, в тому контексті, що ці учні боялися після смерті Стефана війти і проголошувати мало цього, як і плоди принесла його кров, що стільки людей, почувши, повірувало, і воно розмножалося, ця віра, і розмножалася кількість людей. І набагато багато іншого воно сталося величезного. Що aż Chospoć i z cichodni nas zaproszuje i klicze, żeby Jego prosławlaty, żeby nie się się właśnie takim momentam śmierci, krowi, strażdań, czy prosto ne wdać w życie z ludzkiego boku, ale szczoje Jego sylna, wyleczezna, mogutnia bagodać, Jego prysutności, Jego wyleczeznej dii, to choszczowinie realnej, teper i zaraz, i nie stoić z boku z owsim. I może właśnie ta krow ma być przeliczona, żeby ona z pomersze morskiej przyniosła I czytając Ewangelię, pytają, szukają znaków różnych, On każe je jest i właśnie to jest koniec. też będzie takim bardzo silnym dla nas podkrożeniem tej wiary, że Bóg jest znamy, z nami, że Jego Ruka jest z nami. Abyśmy mieli to świadomość, powtarzajmy się, przeczytujmy nieskończony raz w ten fragment, a może was w osobliwy sposób w tych najbardziej trudnych momentach. Moi wiwci, słuchają się głosu, ja znaję ich, i oni idą w za mną. Ja daję im wieczne życie, i wony nie zahynąć po i nikt nie wykrade ich z mojej ręki. Mój ojciec, jaki daw ich mni je bilszy witus ich, i nikt nie może wykradaty z ruchy odca. Ja i otec odnem.